Hej, tu Ola, dzisiaj przychodzę do Was z czytelniczym podsumowaniem marca. Mamy jedenaście książek, trzy audiobooki, osiem książek fizycznych, ale jest to troszeczkę leniwy filmik. O siedmiu książkach mówiłam w zeszłotygodniowym vlogu. Nie przejmujmy się, jest to dwudziestopięciominutowy vlog, może nie wszyscy mają ochotę oglądać mnie tak długo, dlatego tutaj zrobimy skompresowaną wersję. Same plusy, zero minusów. Tutaj jak zwykle na dole macie rozdziały, możecie sobie przeklikać do konkretnych książek, do konkretnych pozycji, nie musicie oglądać całego wideo. Tak trochę głupio wyszło. Nie przedłużając, zaczynajmy. Pierwsza książka Queenie autorstwa Candice Carty-Williams. Jest to książka, którą wypożyczyłam na Black History Month w lutym, ale niestety nie wyrobiłam się z czytaniem, dlatego porozmawiamy o niej dzisiaj. Jest to książka, która opowiada o dwudziestopięcioletniej Queenie, Jamajko-Brytyjce, która obecnie mieszka w Londynie. Jest dosyć blisko związana ze swoją rodziną, ale nie utrzymuje kontaktów z mamą. Queenie jest osobą czarnoskórą, ale otacza się samymi białymi ludźmi. Poznajemy ją w momencie, kiedy jej życie zaczyna jej się sypać. Rozstaje się ze swoim długoletnim białym chłopakiem. Teoretycznie idą na przerwę, ale wszyscy wiemy, jak to się skończy. Przez swoje złamane serce zaczyna zaniedbywać inne strefy swojego życia. Pracuje w krajowej gazecie na jakiejś najniższej posadzie, w której jest dużo gorzej traktowana niż jej biali współpracownicy. Zarabia tam marne pieniądze, ale naprawdę lubi swoją pracę, więc szkoda, że nie potrafi się teraz na niej skupić, nie może tam dać z siebie wszystkiego. Zaczyna podważać swoje białe grono znajomych, zaczyna dokonywać tragicznych wyborów, kłóci się z rodziną, wchodzi w związki kompletnie niepotrzebne. Ogólnie ta książka to był prawdziwy roller coaster emocji. Są momenty dziesięć na dziesięć, taka typowa brytyjska komedia romantyczna. Ale po drugiej stronie spektrum mamy fragmenty, które są tragiczne, w których główna bohaterka dokonuje tak tragicznych wyborów, że nie byłam pewna, czy będę w stanie dokończyć rozdział, a co dopiero całą książkę. Nie do końca mogę sympatyzować z główną bohaterką, chciałabym, żeby szybciej się ogarnęła i podejmowała mniej złych decyzji. Ostatecznie oceniłam ją na dwa siedemdziesiąt pięć, dałam jej takie trzy z maleńkim minusem. No, troszeczkę bolało mnie serce, chciałabym dać jej więcej, bo w dobrych momentach bawiłam się dziesięć na dziesięć. Następnie mamy Hook, Line and Sinker. Jest to druga część It Happened One Summer autorstwa Tessy Bailey i opowiada o Hanie, młodszej siostrze głównej bohaterki z It Happened One Summer oraz o Foxie, najlepszym przyjacielu głównej roli męskiej z It Happened One Summer. Fox i Hannah przez ostatnie sześć miesięcy byli najlepszymi przyjaciółmi na odległość, cały czas es em esowali, lepiej się poznawali, ale jednak Hannah wróciła do L A, a Fox został w tej nadmorskiej miejscowości. Hannah jest asystentką reżysera i udaje jej się w jakiś sposób namówić produkcję, żeby nakręcić film krótkometrażowy, nad którym obecnie pracują nie w L A, tylko właśnie w tej nadmorskiej miejscowości. Hannah robi to po to, żeby móc więcej czasu spędzić ze swoją siostrą, która już tam przeprowadziła się na stałe, ale niestety jakoś tak Niefortunnie się składa, że Piper ma zajęty pokój gościnny i Hannah musi wprowadzić się do Foxa na te kilka tygodni. Bohaterowie otwierają się przed sobą, lepiej się poznają, zaczynają troszeczkę przewartościowywać swoje życie i powiedziałabym, że jest to taki slow burn, friends to lovers. Generalnie dobrze się bawiłam, oceniłam ją na cztery gwiazdki. Nie jest to najlepsza książka, jaką w życiu czytałam, ale bardziej podobała mi się niż książka numer jeden. Następnie mamy Meet Me in the Margins autorstwa Melissy Ferguson. Jest to książka opowiadająca o Savannie, która jest edytorką, pracuje w wydawnictwie zajmującym się wydawaniem książek niefikcyjnych, poradniki, przewodniki, literatura faktu, wiecie, o co chodzi. Jednak jej prawdziwym marzeniem jest wydanie swojej własnej komedii romantycznej. Ponieważ w jej pracy gardzi się tego typu literaturą, postanawia napisać książkę pod pseudonimem i wysyła ją do innego wydawnictwa. Jakoś tak niefortunnie się składa, że podczas wprowadzania ostatnich poprawek swojego manuskryptu na spotkaniu pracowniczym, ten manuskrypt wypada jej z rąk, rozsypuje się, ona zestresowana zbiera go i odkłada do sekretnego pomieszczenia znajdującego się w jej firmie. Tak, w tej firmie, w swojej pracy ma sekretne pomieszczenie. Jest to troszeczkę zabawny koncept, ale jest jak jest. I kiedy odbiera po paru godzinach ten manuskrypt, okazuje się, że na marginesach ma zaznaczone pewne poprawki. Savannah postanawia zbyć tego tajemniczego edytora i wysłać manuskrypt taki, jaki stworzyła. Oczywiście od wydawnictwa dostaje informację, że książka ma potencjał, ale wypadałoby wprowadzić pewne poprawki i proponują generalnie te same rzeczy, które ten tajemniczy edytor. Savannah ma sześć tygodni, czy tam osiem tygodni na wprowadzenie tych poprawek, postanawia więc zawrzeć pakt z tajemniczym edytorem i poprosić go o pomoc, dzięki czemu bohaterowie lepiej poznają się właśnie na marginesach tego manuskryptu. Teoretycznie nie wiemy, kim jest tajemniczy edytor. Savannah próbuje się domyślić, ma kilka potencjalnych kandydatów. Lepiej poznajemy Savannę, tajemniczego edytora, ich mocne i słabe strony i dobrze się bawimy. Ta książka jest głupiutka i przewidywalna, ale bardzo podobało mi się to, że właśnie działa się w środowisku wydawniczym. Dobrze się bawiłam, oceniłam ją na cztery gwiazdki. I ostatnia komedia romantyczna na dziś, The Little Paris Patisserie autorstwa Julie Caplin. Teoretycznie jest to trzecia część jakiejś serii Julie Caplin, ale jedyna książka Julie Caplin, jaką przeczytałam. I opowiada o Ninie, najmłodszej z czwórki rodzeństwa, która mieszka w jakiejś tam małej miejscowości w Anglii, niedaleko Londynu i czuje się troszeczkę przytłoczona przez swoją rodzinę. Każdy jej matkuje, każdy jej mówi, co powinna robić i zmęczona ciągłym nadzorem rodziny postanawia skorzystać z okazji i pomóc najlepszemu przyjacielowi swojego starszego brata Sebastianowi w prowadzeniu kursu w Paryżu. Sebastian obecnie ma nogę w gipsie, nie jest w pełni mobilny, dlatego postanawia skorzystać z pomocy Niny przy prowadzeniu swojego kursu kulinarnego. Sebastian jest typowym pracoholikiem, kucharzem z pasji, który jest perfekcjonistą, trochę zamknięty w sobie, trochę taki grubiański, wiecie, o co chodzi. Okazuje się, że Nina od zawsze się w nim podkochiwała, byli kiedyś najlepszymi przyjaciółmi, ale dziesięć lat temu wydarzyło się coś, przez co obecnie nie rozmawiają i ten wątek jest uroczy, ale bardziej podoba mi się właśnie Skupienie na gotowaniu, na cukierniczeniu, na prowadzeniu restauracji oraz na tym, jak Nina próbuje stworzyć swój nowy dom poza domem. Wyjeżdża bez znajomości języka francuskiego, bez żadnych przyjaciół, bez rodziny, zostaje sama w nowym mieście i bardzo podoba mi się to, jak dzięki swojej ekscentrycznej stronie udaje jej się poznać nowych znajomych, lepiej poznaje Paryż i zaczyna się zastanawiać, czy jej dom rodzinny to rzeczywiście miejsce dla niej, czy może powinna się przenieść do Paryża. Relatable content. Jedyne, co w tej książce mi się nie podobało, a było dosyć istotne, to to, że Nina w ogóle nie uczy się na swoich błędach. Od początku do końca jest dokładnie tą samą bohaterką, robi te same głupie rzeczy, dostaje wszystko od życia podane na tacy i to mnie irytowało. Wolałabym, żeby była bohaterką bardziej dynamiczną. Ostatecznie w związku z tym oceniłam tę książkę na dwie i pół gwiazdki, ponieważ strasznie irytowała mnie dziecinność głównej bohaterki. The Letters to a Young Poet autorstwa Rainera Marii Rilke. Jest to dziesięć prawdziwych listów Rainera napisanych do Franza Kapusa. Rainer był znanym poetą, a Franz Kapus wówczas był dziewiętnastoletnim uczniem, który zastanawiał się, czy nie porzucić wszystkiego dla poezji i właśnie zwrócił się z pomocą do Rainera, a ten odpisał mu w dziesięciu listach, mówiąc o swoich inspiracjach, swoich mądrościach życiowych, zadawał mu kilka fajnych filozoficznych pytań i próbował pomóc Franzowi znaleźć swoje prawdziwe pisarskie ja. Jest to książka, która przez wielu, wielu artystów była gorąco polecana. Na mnie, przyznam, nie zrobiła aż tak wielkiego wrażenia. Dobrze się bawiłam, szybko się czytało. Ostatecznie oceniłam tę książkę na cztery gwiazdki. Mimo że jest to książka zawierająca prawdziwe listy, myślę, że jednak bardziej niż biografię mieści się w gatunku self-help. Następnie mamy Kitchen Banany Yoshimoto. Są to dwa opowiadania, Kitchen i Moonlight Shadow. W Kitchen główną bohaterką jest dziewczyna, która traci ostatniego członka swojej rodziny, swoją babcię. Wszyscy umarli dużo wcześniej, więc zostaje sama na tym świecie, nie wie, co ma ze sobą zrobić. Przyjazną rękę wyciąga do niej pewien chłopak w jej wieku, który okazuje się być ulubieńcem zmarłej babci. Pracował w kwiaciarni i, i bardzo się polubili. Proponuje jej, żeby na te kilka pierwszych tygodni przeprowadziła się do niego i do jej mamy. Jego mama jest osobą transpłciową, więc mamy też motyw L G B T Q plus. I jest to rodzina bardzo otwarta, bardzo ciepła, bardzo przyjazna i, i dzięki nim nasza główna bohaterka powoli wstaje na nogi, zaczyna przewartościowywać swoje życie. Jest to opowiadanie o pogodzeniu się ze śmiercią, o właśnie odszukaniu swojej ścieżki życiowej, o tym, jak otwierać się przed nowymi osobami. I to opowiadanie bardzo mi się podobało, oceniłam je pięć na pięć. Za to Moonlight Shadow opowiada też o wielkiej tragedii. Mamy naszą główną bohaterkę, która w wypadku samochodowym traci swojego chłopaka. W tym samym wypadku samochodowym ginie też dziewczyna jego młodszego brata. W związku z tym mamy też wątek tego, jak radzi sobie właśnie ten młodszy brat ze śmiercią brata i swojej dziewczyny. Nasza główna bohaterka jest w dużo gorszym stanie niż bohaterka opowiadania pierwszego. Nie radzi sobie najlepiej psychicznie, zamyka się w sobie. W tym opowiadaniu pojawiają się jednak elementy fantastyczne Przez to troszeczkę mniej przypadło mi to opowiadanie do gustu. Jest to też historia o połowę krótsza, więc mieliśmy mniej czasu, żeby zżyć się z bohaterami. Zakończenie jest dziesięć na dziesięć, ale ostatecznie oceniłam to opowiadanie na trzy i pół gwiazdki i jako całość, jako kitchen zbiór opowiadań oceniłam tę książkę na cztery gwiazdki. Potem mamy Przed wyruszeniem w drogę. Jest to prequel do trylogii Drużyna do zadań specjalnych Marcina Mortki i bardzo mi się podobało to opowiadanie. Jest to nowela zawierająca pięć opowiadań o tym, jak Edmund Kociołek odbywa swoją służbę w wojsku, przeżywa swoje przygody i w każdej z tych niefortunnych przygód poznaje kolejnego drużynowicza. Są to opowiadania krótkie, zabawne, angażujące. Jest to moja ulubiona nowela, jaką przeczytałam kiedykolwiek do serii i oceniłam ją na cztery gwiazdki. Jeśli chodzi o trylogię, przeczytałam tylko pierwszą część i przyznam, że tak naprawdę bardziej do kontynuowania serii zachęciła mnie właśnie ta nowela niż Nie ma tego złego, czyli część pierwsza trylogii. Kolejna książka, Luster, autorstwa Raven Leilani. Jest to książka bardzo podobna do Queenie, podobny vibe. Opowiada o dwudziestotrzyletniej Eddie, która jest Afroamerykanką, mieszka w Nowym Jorku, ledwo wszędzie od pierwszego do pierwszego, została sama na świecie i pewnego dnia poznaje Erika, czterdziestoparoletniego białego mężczyznę, który mówi do niej wprost, że jest nią romantycznie zainteresowany, ale jest w otwartym związku małżeńskim i co ona na to, czy chciałaby pójść z nim na kawę. I od tego momentu zaczyna się akcja, lepiej poznajemy bohaterów, lepiej zaczynamy rozumieć Eddie, to dlaczego jest tak zamknięta i tak wycofana, ale zarazem, że łaknie miłości, zrozumienia i, i pragnie zająć się sztuką. W pewnym momencie jest całkowicie uzależniona od dobrej woli rodziny Erika, ponieważ na jakiś czas wprowadza się do nich do mieszkania, nie rozumiem. Śledzimy ich losy z wielkim zastanowieniem, tak bym powiedziała. Jest to powieść, która miała być chyba psychologiczna, mroczna, taka wiecie, trochę psychodeliczna, ale muszę przyznać, że nie wzbudziła we mnie żadnych większych emocji, niestety. Jakoś nie potrafiłam się w nią zaangażować. Najbardziej irytowało mnie to, że nie jestem pewna, co mi tam nie pasowało, ale no właśnie coś tam mi nie grało. Ostatecznie oceniłam ją na trzy gwiazdki, ale gdybym miała Wam polecić jedną książkę, albo Queenie, albo Luster, to sięgnęłabym właśnie po Queenie, głównie dlatego, że, że są tam naprawdę fajne momenty, a Luster utrzymywał się na jednym poziomie, ale nie kliknął ze mną. Niestety ze mną nie kliknął. Sun Tzu, Sztuka wojny. Myślałam, że wypożyczyłam oryginał i rzeczywiście to będzie podręcznik o sztuce wojny, o strategii, o jakichś tam ruchach, nazwach i, i motywach wojennych. Okazało się, że wypożyczyłam pięćdziesiąt dwie lekcje sztuki biznesu zainspirowane sztuką wojny autorstwa Karen McCready i mimo, że absolutnie nie było to to, czego się spodziewałam i nie zostanę liderem biznesu, ta książka naprawdę mi się podobała. Każdy rozdział rozpoczynał się nauką Sun Tzu, później były fun fakty ze świata biznesu i na koniec porada, jak wprowadzić tę lekcję w swoje życie. Ja nie znam się za bardzo na ekonomii, na biznesie, na wielkich korporacjach, więc po prostu traktowałam tę książkę jako zbiór fun faktów i dobrze się bawiłam, szybko mi się to czytało, oceniłam to na cztery gwiazdki, ale tak jak mówię, byłam w szoku. To nie było to, co <laughs> myślałam, że wypożyczam. I ostatnie dwie książki, The War of Art oraz Do the Work autorstwa Stevena Pressfielda. Był to mój rereading.
Przeczytałam je po raz pierwszy na początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, ale wtedy jeszcze nic nie tworzyłam w internecie, więc stwierdziłam, że fajnie będzie przeczytać ponownie, zobaczyć, czy zmieni to troszeczkę moje spojrzenie na te książki. No i były cienkie, dlatego przede wszystkim dlatego po nie sięgnęłam. Zacznijmy od The War of Art. Myślałam, że będzie tam nawiązanie do The Art of War sun Tzu. Okazało się, że nie, w ogóle nie są ze sobą jakoś związane. The War of Art mówi o prokrastynacji, o różnych sposobach, w jaki prokrastynacja może się objawiać, jak z nią walczyć, jak ją zauważać. I jest to książka, którą bardzo dużo twórców internetowych poleca i traktuje jako swoją prywatną Biblię. Wydawało mi się, że to będzie najlepsza książka, jaką w życiu przeczytam. Jest dosyć krótka, sto osiemdziesiąt parę stron, więc idealna długość jak na książkę typu self-help. Materiał nie powtarza się tak bardzo, jak pamiętałam. Raczej w każdym rozdziale znajdujemy nowe spojrzenie na prokrastynację, ale właśnie skupiamy się głównie na tym i przyznam, że ta książka nie podobała mi się tak bardzo, jakbym chciała. Była okej, szybko mi się ją czytało i, i nie żałuję, że po nią sięgnęłam, ale miałam dużo większe oczekiwania, dlatego oceniłam ją ostatecznie na trzy gwiazdki z maleńkim minusem. Nie podobała mi się też maniera autora, w której cały czas powtarzał te same zdania, żeby lepiej dotrzeć do widza. To mnie irytowało, to mnie spowalniało. Uważam, że spokojnie tak o pięćdziesiąt stron można by było tę książkę skrócić. Oraz ostatnia książka, Do the Work, która mówi o tym, jak rozpocząć swój pierwszy projekt, napisać książkę, napisać scenariusz, biznesplan, plan dietetyczny i tak dalej, i tak dalej. Przede wszystkim Steven skupia się jednak na napisaniu książki albo scenariusza, ponieważ na tym zna się najlepiej. I jest to książka cieniutka, dziewięćdziesiąt osiem stron, z czego jedna trzecia powtarza się właśnie z The War of Art, ale tak naprawdę bardzo mi się podobała. Jest troszeczkę naiwna, troszeczkę ma takie cheesy porady, ale skupia się na tym, żeby po prostu zacząć iść do przodu, nie przejmować się, żeby właśnie zwalczyć prokrastynację i po prostu tworzyć i zobaczyć, co z tego wyniknie. I jest to książka, która jakoś tam ujęła mnie za serce i rzeczywiście czułam się zainspirowana po przeczytaniu tej książki. Dużo bardziej niż po The War of Art, czego się nie spodziewałam. I ostatecznie oceniłam tę książkę w ogóle na cztery gwiazdki, ale wiem, że ona na tyle nie zasługuje. Tak naprawdę to takie trzy, trzy, dwadzieścia pięć, ale bardzo mi się podobała i gdybym miała wybrać jedną z tych dwóch książek, przeczytałabym Do the Work, ale ma tragiczną szatę graficzną, niekoniecznie może Wam się spodobać. I to tyle, tak wyglądało moje czytelnicze podsumowanie marca. Dajcie znać, jakie Wy książki przeczytaliście w tym miesiącu, czy macie jakieś fajne polecajki. Znowu byłam w bibliotece i mam troszeczkę książek do przeczytania, ale nie przejmujmy się, z chęcią przyjmę nowe polecajki. Trzymajcie się cieplutko, widzimy się za tydzień, buziaczki.